Znaczy, Rosja ponosi duże straty. I to z tego wynika, że Rosja musi uzupełniać straty, które ponosi na Ukrainie, a te uzupełnienia często są związane z tym, że przywracają sprzęt, który był zakonserwowany w wyniku tam w ramach zapasu wojennego. I ten sprzęt często nie jest na tym samym poziomie jakości technologicznej, jaki reprezentował sobą sprzęt, który był wykorzystany w pierwszej fazie wojny. Więc Rosja faktycznie odtwarza, przeszła na tryb gospodarki produkcji wojennej, gdzie ilość amunicji, którą jest w stanie rocznie wyprodukować, wyraźnie przekracza 2 miliony, czego oczywiście nie są w stanie państwa Zachodu osiągnąć tego pułapu. Produkuje również znacznie większą ilość dronów, zwiększyła produkcję tam w ramach tej amunicji i pocisków rakietowych. Produkcja czołgów znowu wzrasta na wyższy poziom, ale często jest to sprzęt niższego poziomu technologicznego, więc Rosja faktycznie skutecznie radzi sobie w wojnie na wyniszczenie z Ukrainą.